A chodź, idziemy. Już. No, skończyłem sobie dzisiaj koszenie. To się prawie. Już ciemno było. No i gdzieś tu skończyłem. <coughs> Nie ciągnij. O, zjeby zaczynają się drzeć. O, dwa pniaczki. Co? Za menele to szczeniaczki? Cholera jasna, to prawda, człowieku. Nawet w spokoju sobie na dwór nie może wyjść, bo zaraz szczekają. Hał, hał, hał. Więc to pijani, naćpani człowieku, jakieś kurwa. Cudo nie widzę, nie wiem. Z dupy się urwali całkiem. A to, że nie kwadratyjczykowa przyszła i się wystraszył. A to się zesrał, zeszczał, rozpłakał, kurwa. Sramiś kichał, kurwa, poniedzielski, Seba, kurwa, jakieś. Naprawdę ludzie z kosmosu, Lubicz, kurwa. Taki stary, oklepany serial wzięli pod lupę, bo nie było jakiegoś sensownego nazwiska sobie wymyślić, typu nie Kowalski, tylko Kowalski to jest w chuj. Tylko trzeba było Lubicz wziąć sobie, bo mało znane. Ciężko będzie znaleźć na pewno. No tak to jest ze zjebami.
Oj, dzielnicowy i policjanci, mówię, Kałgun, to się nie podszywaj za dzielnicowego, bo rok dostaniesz. Ale później jak słucham, słucham, to może jednak sramiś był. Mówi, że ma pistolet na wodę i on tutaj jest teraz dzielnicowym, wiesz. Bo każdy prawdziwy Polak musi mieć pistolet na wodę w domu. Ci, co nie mają, nie są prawdziwymi Polakami, to są jakieś jarmuły, cygany i inne. O, znowu Agnieszka aż jakaś. I co, że zrobi? Jakaś ciuma. Ten znowu coś tam mówił, żeby przyszedł. Mówisz debilowi tysiąc razy wypierdalaj, tak jak krzaka siedzi, nie rozumiem. Polski trudny język. Nawet Insta story ze mną nagrywali, słyszałem, mówię, tak, chyba w krzakach siedzieliście i nagrywaliście. Co za zjeby genetyczne. Bo trzeba liczyć na drapane. Nie można samemu zrobić, trzeba kombinować, kręcić, kraść, kurwa. Chodź. Ale zapomniałem wyłączyć tę nakładkę. cztery minuty dodatkowo. <coughs> Ząb nie puszcza, bo wychodzi. Drań łobuz ósemka. Dzisiaj jeszcze przepłukałem go, to coś chyba z niego wyskoczyło i się odkorkowało. Bo przez dłuższy czas zaczęło mi walić słonę. Czyli mówię, oho, chyba się coś w końcu odkorkowało, czy tam, jak to inaczej powiedzieć, o, zabrakło mi słowa, udrożniło i już jest lepiej, ale muszę jeszcze uważać na zimne i ciepłe, bo się nasila bydle. Chodź. A może oni tam dalej do krzaków, do krzaków gadają, że niby jestem w domu. Dobrze, że muzykę zostawiłem włączoną chociaż. Ale, co dziwnego, odtwarzam sobie muzykę ostatnio na kompie. Cholera, nie pamiętam, czy V L C, chyba V L C coś mi się wydaje. Jeden z takich playerów, jak jest w Kalajcie, nie? I tak dalej.
A K-Lite to nie odtwarzacz? Już zapomniałem. Myli mi się to wszystko już teraz. Kiedyś pamiętałem zawsze, że są dwa. O, jeszcze powiększenie. Są dwa ee, zestawy kodeków. I mam je na kompie, ale jakby mi ktoś teraz powiedział, weź jakie kodeki, to bym chyba nie przypomniał sobie. Musiałem chwilę się zastanowić. Mają w sobie media playera od razu. Takiego chyba z ikonką jeden, dwa, trzy, kolorową, zielony, czerwony, niebieski. Classic, Classic Media Player, jakoś tak się nazywało. K-Lite to był... Tak, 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 K-Lite to jest zestaw kodeków. Dokładnie. Wcześniej się nazywało inaczej. A teraz... E, albo instalator tak samo wygląda i mi się to tylko wydaje. Wcześniej to pamiętam były dwa zestawy kodeków. A teraz tylko K-Lite'a ściągam. V L C to jest odtwarzacz. I co, do czego zmierzam, co się dzieje. Potrafię siedzieć pół dnia przy kompie i nuta napierdala, nie? A odchodzę na chwilę od kompa i nie wiem, przejdzie, leci dwa razy czy trzy razy, załóżmy, i się wyłącza. Jaki diabeł? Przychodzę, czego nie gra. Ja play znowu, idę tam, nie wiem, zmywać, sprzątać. I za chwilę znowu ciach. No kurwa, no co jest to cholery. No zaraz na przykład siedzę sobie już ze dwie godziny, może lepiej, przed kompem i, i gra. Nic się nie dzieje. Śmieszne takie. A. O, i mistrz Krzyś mówi. Mistrz Krzyś. Na pewno. Mam dosyć tych kurwa zasrańców. Próbuję sobie przypomnieć, jak się nazywały te stare kodeki, dwie paczki. Jeden był ogólnie, a drugi dopiero dorzucał opcję odtwarzania filmów w formacie R M V B. Ale ni cholery nie mogę sobie przypomnieć. W domu jeszcze chyba znajdę te kodeki, ale teraz nie mogę sobie przypomnieć, gdzie oni siedzi.
Ta, to nie my. Ci mówią, że to nie my, tylko oni. Oni mówią, że to nie oni, tylko oni. Albo oni. I tak w kółko. A na końcu siedzisz w domu i słyszysz, że ten mówi, że tamten będzie się rozliczał z tamtym zamiast ciebie, bo coś tam. I tak w kółko to jest. Ale furę to nie my sprzedaliśmy. Ale ten zrobił sobie jakąś sprawę i zapłacił za nią dwadzieścia dwa koła i mówi, że to pożyczka. I trzeba mu ją oddać. Rozumiesz? No. Różni są ludzie, no. Różne kuglarstwa. Później zachodził do sklepu i pani za kasą ci mówi, że budowanie swojego szczęścia na czyimś nieszczęściu to złe jest. No kurwa, naprawdę. Powiedz mi coś jeszcze o tym z angielskiego. Tell me about it. <coughs> Tell me about it. Tak? Pierwsze dni w Argosie, jak wypełniałem kwity do roboty. Babki sobie gadały coś tam. Ciężko, że jeszcze parę godzin pracy. Yeah, tell me about it. Tak, Fryson Spacon? Musisz być lepszy jak mistrz Krzyś. Który ten krzakowy zasraniec? E, to, to, to jest picza. A właśnie picza z Czorin też znowu dzisiaj byli podobno. Pozdro, o, patrz, to jest. Pozdro dla Moni. W ogóle, ej, słuchaj, wiesz co, bo ja swego czasu zostawiłem u swojego przyjaciela twardy dysk ze swoimi dokumentami, tam były zdjęcia, jakieś tam listy, pierdoły. No, po latach się dowiaduję takie rzeczy, że takich się ma przyjaciół, no ale co zrobisz, nie? Wedą, mi ten dysk się nie przyda, trzymaj, może kiedyś trzeba będzie mi backupa zrobić sobie. I taki ja, kurwa. Kanciarze szulerzy, kurwa, i inni dealerzy, no.
Chodź. Już. Idź. Ja.